Drodzy Państwo, dzisiaj dzień, na który czekaliśmy. Tak naprawdę czekaliśmy na niego od 4 lat i dzisiaj, 8 grudnia 2021 roku, zostanie wbita pierwsza łopata pod budowę hospicjum. Były to nasze marzenia i nie ukrywam, że niektórzy twierdzili, że są zupełnie nierealne, a nawet mówili, że porywamy się z motyką na słońce. Takie słowa zostały dokładnie użyte. Ale właśnie dzięki ludziom dobrego serca, dzięki Wam oraz dzięki współpracy, bo nie ukrywam, że to jest najważniejsze, dzięki współpracy z miastem, z prezydentem, z Rafaelem Rokaszewiczem, to hospicjum jest realne i ono się właśnie dzisiaj zaczyna realizować. Dziękujemy Wam bardzo, że przez te wszystkie lata byliście z nami, że uwierzyliście nam, że to, co robimy, ma sens i że to hospicjum będzie. Dziękujemy wszystkim, którzy przekazywali nam swój 1% i za to, że wspieracie nas dalej. Do zobaczenia.
Dziś mamy historyczną chwilę, wbicie pierwszej łopaty pod budowę hospicjum. To duże, skomplikowane przedsięwzięcie inwestycyjne wymagające przygotowania najpierw dokumentacji projektowej, później całego przerobu proceduralnego, aż do momentu zabezpieczenia środków finansowych w budżecie miasta Głogowa i ogłoszenia przetargu, podpisania umowy z wykonawcą. Nie odbyłoby się to, gdyby nie taka cała aura wokół tego przedsięwzięcia, dobrych ludzi z Fundacji Hospicjum na czele z panią prezes. To naprawdę wyjątkowa chwila i wielu wolontariuszy, wiele osób, które brały udział w całym procesie inwestycyjnym, z dzisiejszego dnia powinno być dumnych. Przypomnę, że realizujemy pierwszy etap, czyli stan surowy zamknięty budynku hospicjum. Mamy rok na to, aby znaleźć kolejne środki finansowe, żeby zrobić otoczenie, żeby zrobić wykończenie, wyposażenie. Przy takim wsparciu, przy takim zaangażowaniu wielu osób jestem pewien, że zrealizujemy to do końca.
Dzień dobry. Jestem niezwykłą szczęściarą, że mogę dzisiaj być tutaj z wami. To zasługa wielu ludzi, którzy ciężko pracowali, których determinacja, zaangażowanie doprowadziła nas do tego miejsca, w którym jesteśmy. Rozpoczęcie budowy hospicjum w Głogowie. Wyjechałam z tego miasta wiele lat temu, ale w mojej piersi bije nadal głogowskie serce. I będzie ono biło razem z wami do końca i o jeden dzień dłużej. Kłaniam się wszystkim ludziom, którzy się przyczynili do tego, że jesteśmy tutaj dzisiaj razem. Kłaniam się.
Dzień dobry, Tomasz Wiśniewski z tej strony, firma Wito. No, jesteśmy wykonawcą tutaj razem z firmą Kinga Service, mamy konsorcjum na wykonanie tego obiektu. No, miejmy nadzieję, że wszystko przebiegnie dobrze. Także w dniu dzisiejszym zaczynamy.